Siemano, ja jestem Robi, witajcie w pierwszym filmie z Counter-Strike Global Offensive. E, no co powiedzieć, no dzisiaj akurat gramy sobie w tryb Deathmatch. Czyli mamy wszystkie, dar wszystkie darmowe e, te. Wszystkie darmowe broni i tak dalej. E, przykro mi, muszę, muszę grę ściszyć. Za głośno. E, tak średnio mniej więcej. O. Dobrze, teraz powinno być git. Mam nadzieję, że mnie słyszycie i grę. Zwłaszcza mnie. No to no, mogę powiedzieć, że gramy. Akurat dzisiaj przejdziemy sobie dwie rundeczki, dwie rundki. Akurat na, na tej mapce gram po raz pierwszy. A, a to Archer, że to jest kara. Dobra. Kupujemy sobie M P siedem. Osobiście uważam, że osobiście uważam, że jest to według mnie jeden z najlepszych P M-ów dostępnych w tej grze. Wow, Boże, myślałem, że on przeszedł. Dobra, wszystko mi się pomerdało. A że to jest chyba gdzieś, no właśnie. Skąd? Jak z noża? Um, no ale dobra. Odwet jest. Um, a czy taki się mam być szczery, tę mapkę widziałem na nagraniu, na nagraniu innego youtubera. Ale grać to nigdy w nią, to nigdy na tej mapce nie grałem, więc jestem po raz pierwszy na tej mapce, więc mogę tutaj wychodzić czasem na beznadzieję. O, ładnie. Akurat się dziwię, że o tej porze tylu, tyle osób gra w C S a. Jest godzina dwudziesta trzecia. Ale spoko, no. Ja i tak nie miałem co nagrać. Ja i tak właśnie miałem wielką rozkminę co nagrać. I postanowiłem nagrać to. O ile mi to pójdzie. Ale mam nadzieję, że tak. Szkoda, że tu granatów nie można kupić, bym tak cisnął koktajlem Mołotowa. A no nieźle idzie. No, jestem trzeci.
Chociaż mam dwadzieścia osiem życia. Szkoda, że to nie można odnowić. Ale to równie dobrze, to jest taki jeden wielki powrót do old schoolu. Jaki kiedyś był. LOL. Jak mi teraz idzie. <laughs> No, co on robi w ogóle? Patologia jakaś. Aha, dobra, tam się strzelają. A, dobra, zabił mnie w końcu. No, na razie nieźle mi idzie, mam lepsze staty niż kiedykolwiek. A, był pierwszy. Wiecie co, spróbuję sobie akaczem. Tak chcę, bo chcę, bo lubię. Bo taki kaprys mam. A, no właśnie, za wupy był. No właśnie. A wupa była. No w sumie taka akacz sam, sam, sam sobie też, też jest, też jest niezły. No. Co ten jest noża? Lol, nożownik. Nożownik był. Akurat ja będę z tego prowadził serię Ćwiczymy skilla w C S, w C S G O. Że potem dos-, na razie będziemy siedzieli na takich uproszczonych deathmatch, na trybie uproszczonym, na trybie deathmatcha, żeby potem pójść na rankeda. I zdobywać pierwsze rangi. Jak na razie to mam tylko medal brąz za zdolności bojowe. O, dzień dobry. <laughs> O, o. Uciekaj, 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 przeładuj, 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 dobrze. Uciekaj. Dobrze. Dobrze, dobrze, czekajcie, muszę sobie trochę tą, znaczy nie, lampkę, o tak, o. Dobrze. Dobra, nie idę na dół. A to się wrócę. O, proszę, dla przykładu. Do jednego hita poszedł chyba.
To ile on musiał mieć hapsa? O, dzień dobry. Prawilnie spadaj. Wow, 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 wow. Co to był? Odwet? Nie. To nie był odwet. To była zemsta. Prawilna zemsta. No, coś za coś. No, ja wiedziałem, że nie zdążę. Ale... A tam se pociśniemy akaczem. Chociaż zawsze M P siedem mi się wydawało takie lepsze. Bo tak widziałem, że te, że te strzały z akacza to były takie... Że tak się rozchodziły ciągle. Taki mały zasięg efektywny mi się wydawał. Naprawdę. I to bardzo mały. Dobra. Czyściutko. Czyściutko. No, poza jednym. Eee, nie chce mi się go zabijać. A już do mnie strzela za pupy. Z noża? Nożownik. A ty, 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 a wy, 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 wy. A nawalej, nawalej tą. Co to było? O, skąd on się tu wziął? Dobra, nic nie mówię. Nie mam pytań. No, już półtorej minuty zostało do tego, do, do końca. A ja jestem na czwartym miejscu. Eee, nie, zdo-, nie, nie, nie wybiję się na trzecie, zapomnij. Nie, ja tam nie idę. Tam jest, jest, jest noża. Aj, ty. W jednym trafieniu trzydzieści jeden damage'a. A, kol. O. I to może będziecie mieli zbliżenie, ale to był już prawdziwy taki odwet. O, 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 ładnie. Ładnie, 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 ładnie. Nie powiem, czemu ja mam spadek klatek. Ja chcę trzydzieści. Niech tu będzie trzydzieści, proszę. Ja wiem, że ja mam tak słabe, słabego kompa, że jak naciskam S, że jak naciskam escape, żeby mieć, żeby mieć to menu, to mam lagi, przyznaję. Przyznaję się i nie wstydzę się tego. A ja liczę od Frapsa na, na parę klatek, na parę dobrych F P S-ów. Taką ładną, gładką liczbę. A. Mm.
Lol. Lol. Gdzie ja wlazłem? Chyba nie mam pytań. Aj, nie udało, nie udało mi się, myślałem, że z noża go wezmę. Tak w ogóle nie wiem, co ludzie mają za manię taki, tak, że biorą ciągle A W P. Dobra, to po meczu. Terrorist win. Wygraliśmy. Jasion P dziewięćdziesiąt, no, no, no. Dobra, to co, to chyba zostajemy na cobblestone, nie? Zostajemy, zostajemy. No, w sumie dosyć dobre staty. Chociaż się takie jak równe Battlefielda u mnie. Więc no. Cobblestone. <sighs> Mam nadzieję, że ludzie, że moi widzowie lepiej zaakceptują tą serię z C S A niż z Harry'ego Pottera. Chociaż jeszcze pierwszą część skończę. Może później zacznę drugą. Ale jak na razie to będziemy lecieć z C S A. Dobrze. Oczywiście terroryści. Mecz się rozpoczął. Dobrze. Spadki F P S-ów były. Bierzemy, bierzemy akacza, co my tam, co, a co tam się będziemy cackać? Na jolo! Nie? Bum. Przejście odbezpieczone. Jakie odbezpieczone? Przejście dostępne. Dobrze. Widzę, że jednego już, na, już naszych zabili. A ja na razie mam zero punktów. Ale z tego co widzę, to my chyba wygrywamy. Taką przewagą. No ale dobra, nie, dla mnie się tutaj nie liczy to wygranie. Bardziej się liczy wygranie na uproszczonym. Ładnie. Jedziemy. Ciśniemy tych ludzi tutaj, wszystkich zmiażdżymy. A oni nas. Glocka w łapy jechane. No, po problemie. Posprzątane. Dobra.
A, dobra, dostał z noża. Pół hapsa mu zabrało, dobrze, dobrze, ładnie mu zabrało. Ładnie, ładnie, nie, nie powiem, nie powiem, ładnie. Dobra, na razie mamy dobre asysty. Znaczy, asysty, dobre staty. Myli mi się. Ale sami, ale sami powiedzcie, jak według was gram w C S A, jaka taktyka, czy, do, czy dobrze gram, czy gram czasem źle. No to dobra, przyznaję, że teraz gram źle. <laughs> Oj, widziałem cię. Eee. Zresztą co mówić, obtoczyli mnie. Bo poszłem nie, bo poszłem w nie w tą mańkę, co trzeba. No. O, z M cztery mnie non stop. No kurde, skąd znowu? Wal się. Wal się. Ale zabiłem. Zdążyłem. Zdążyłem. Dobra, czekajcie, poczekam na niego. A, zdążył. No sześć hapsa mu zostało, no czy on sobie kpi ze mnie? Chodź tu. Chodź tu. To ty, to ty, to, to ty, tak, to ty? To ty, to ty, to, to ty? Nie, to nie ty. To nie ty. To, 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 to kto inny. A. Dobra, przyznaj, idzie mi teraz coraz gorzej. O, dobrze. Nie, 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 ja stąd idę, ja stąd idę, ja stąd idę, ja nie lubię tego miejsca. Jest tak otwarta przestrzeń, że nie. Boże, wielki odrzut ma ta broń. Nie, ja sobie zmienię. Ja sobie zmienię. Nie chcę takiego, ja nie chcę takiego odrzutu, ja chcę M P siedem moje. Oczywiście, jak chcecie, oczywiście macie mój nick w opisie, zapraszajcie do znajomych.
I też na rynku społeczności opyliłem tam mm, dwie, dwa skiny do broni oraz jedną skrzynkę. Tam wszystko tam cena kosztuje, kosztuje jednego, jed, jednego, taki, jednego takiego u mnie skina to jest jeden, jeden, jeden euro ja dostanę. A skrzynkę tam opyliłem za ile? Chyba za pół euro około. Więc wchodźcie, jak chcecie, sobie kupujcie. No. Będzie fajnie. Oczywiście możecie mi również rozdawać skiny. <laughs> Ile jakieś macie? Wow, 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 jak? A i musiał wyjść drugi, no nie? Tak, taka zmiana mała. O, patrzaj, patrzaj, patrzaj. Patrzaj, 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 patrzaj. Nie było. <laughs> Desertu na jednego hita. To musiała być chyba na serio taka ostra bania. Dobra, wiem, źle zrobiłem. Bo spadłem. I bym się zabił. Ale takie są uroki życia. Ktoś chyba do mnie strzelał. O, mam wyrąbane. A, w pięciu trafieniach, o ty twardzielu. Idę. jedenaście hapsa mam. Eee, gorsze staty. Nie mówię. A ja mogę go z noża. Miał więcej tych punktów. Aj. Dobra, nie mogę. Nie, nie było szans, żebym zwiał w ogóle. Ale banie są. Spadaj. A jak mi obtoczyli z trzech stron? Wy chyba sobie kpicie. Z czego ty nawalasz? Z M czwóreczki. No ty ćwoku. Wow, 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 wow. Kto, co, gdzie, kiedy? Jak? Mm, dobra, wygrywamy. Jeśli chodzi o punkty. Czasem tak zerkam.
Ue, było ich trzech ponad. O ile dobrze widziałem. O, w końcu dead. Aj. Wiecie co? Wezmę, wezmę A W P, może tam spróbujemy coś. A, z drugiej strony. O, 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 patrzcie, patrzcie, nie widzą mnie? Aj. Aj. Dlaczego ja się respię tam obok różnych takich... Lol, gdzie on się podział? Nie mam pytań. Mm. Ja nie wiem w ogóle, co wy lubicie w tej A W P. Dla mnie jest taka... Taka czasem dobra, czasem zła, dla was jest wszędzie dobra. Nie wiem, jak wygracie. No. Ładnie. Jeszcze dominacja. Ach. O, trzy na trzy było. Trzy trafienia i trzy trafienia. Dobra, nie udało się. O, ładnie. Ładnie, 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 nie powiem. sześćdziesiąt dziewięć hapsa i dziewięćdziesiąt sześć armora. Przypadek? Nie sądzę. A, chyba się na mnie kampił. I tak stoi. Jak się zwróciłem, to dopiero wtedy zaczął strzelać. Dobra, nie mam pytań, jakim prawem on zniknął. Dobra. Och ty, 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 ty nie trafisz mnie. No, mówiłem. Ale dobra, ty mnie już trafisz, no. Za skara. Dobra. Więc to tyle w tym odcinku. Jeśli się wam się podobało, możecie dać łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, jakie broni mi polecacie. Może mi coś tam jeszcze opylicie. Możecie również zasubskrybować kanał, albo możecie da- dać nawet komentarz. Więc trzymajcie się. Cześć. No.